Siemano widzowie, witam was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Dying Light oczywiście. I w tym odcinku spróbujemy sobie zrobić pierwszą taką lokację jak gniazdo przemieńców. Jest to coś nowego w tym dodatku. E, Bardzo dużo nam się tego pojawiło tak naprawdę na mapie. W ogóle tutaj jest afisz na temat wyścigów, afisz na temat wyścigów. Dużo jest tutaj rzeczy nowych. Okej, no dużo tutaj. Dotrzyj do magazynu firmy przewozowej. Questy nam się jakieś poodpalały w ogóle, dajcie spokój. E, Ale ja to najchętniej będę wrócił do Jasira, bo u Jasira tutaj mamy e, no główny quest, dokończyć tak naprawdę. Cały czas e, mamy tego questa, m, który zaczęliśmy u Bilala w związku z naprawą naszego łazika. No i być może on nam coś fajnego do tego łazika później sprezentuje. Ciężko mi na ten moment to określić. Myślałem, że mogę ulepszać auto tylko i wyłącznie u niego, natomiast no, części mogę sobie ładować do, do siebie zawsze tak naprawdę. Ty, a co ja robię w ogóle? Jestem jakiś kurwa odklejony? Przepraszam, jestem jakiś rozjebany. Ja muszę wrócić do tego miejsca, skąd właśnie przyjechałem, bo muszę się przespać. E, dostałem info, że te e, gniazda przemieńców najlepiej robić w nocy. Tak nam powiedziała, nie wiem kto, narrator. To znaczy nie, to była, była po prostu podpowiedź, nie? E, z gierki. Także lecimy do nocy i w ogóle pierwszy raz w nocy tutaj będę latał, więc stosunkowo szybko. Jak grałem w podstawkę, to tak nie było zazwyczaj. Ciekawe, czy normalnie będą tutaj latali e, mutanci i gniazdo przemieńców. Widzę, że to jest w tunelu. E, dobrze, e, ja mam flary, wybuchową pułapkę, petardy, trujący granat sobie też wyekwipuję. Czy mam jeszcze jakieś tutaj ciekawe rzeczy? Cenne przedmioty, tu są dosłownie jakieś ulepszenia? Nie. Co na przykład mógłbym, wiecie, użyć i mnie by nie widzieli. Normalnie są przemieńcy. Okej, oni teraz też słyszą, nie? Nie dość, że widzą, to jeszcze słyszą. Mhm. Eee... Wiecie co, widzowie? Z tym jest trochę lipa. Ja muszę tu chyba bez kitu po prostu odbierz punkty przetrwania? Za co? Zobaczcie, jak mi się naliczają, ty. Ja musiałbym zgubić pościg. O, zgubiono pościg, pewnie dostałem za to sporo punktów, co? Nie, nie, nie dostałem. Dobra, no to ja idę z buta tam. Nie ma sensu jeździć autem, skoro oni tak to bardzo yy, są na to wyczuleni. Lecimy tak o. Ale latarkę sobie odpalę, bez przesady. I daj mi kotwiczkę. Cały czas sobie to zmieniam. Cały czas sobie zmieniam ten przedmiot na, na, z kotwiczki na jakieś inne yy, rzeczy, bez sensu. No i zobaczymy, jak to w nocy to gniazdo wygląda. Oho, i już tutaj widać mutanta pierwszego. No spróbujemy chyba przejść obok niego, nie? Oj, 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 kurwa. Czy ty możesz stąd pójść? Nie widzisz mnie. Nie masz prawa mnie widzieć. Okej. I o co chodzi z tym? Ej, myszka mi nie działa. Nie no, rozkurwię zaraz tą myszkę o krawężnik.
Wchodzenie do gniazda, no. Pięć... Okej, czyli tutaj dosłownie będzie jakiś totalny Armagedon yy, za dnia. Nie wiem, z czym to jest związane. A co ja muszę po prostu... Otwórz bardzo trudny zamek. Po... A co ja muszę zrobić w tym gnieździe? Bo ja nie wiem. Dobra, no biegnę do końca. Być może zaraz to się wyjaśni. Tu jest wybuchowy. Gniazdo, gniazdo, gniazdo. Tutaj? Tu był kolejny wybuchowy. O co tu chodzi? O co tu chodzi? Nie wiem, biegnę na razie po prostu przed siebie, zobaczymy. Takie gniazda już bywały wcześniej tak naprawdę. Yy, tylko że tutaj nie było nic do wykonania. A tutaj rzeczywiście jest coś do roboty, nie? O kurwa. I nie wiem, co ja tu powinienem zrobić. To czy to wybuchnie, czy co? O kurwa. Ale się poplątałem. Dawid, co ty odpierdalasz? A raczej Kyle Crane, ty gnoju jebany. O kurwa! Okej. I tu? To jest gniazdo, tak? Co jest? Ja nie wiem, co ja mam tu zrobić. No to było gniazdo? No wyglądało trochę jak gniazdo, nie? Hmm, może jeszcze gdzieś będą takie rzeczy. Tutaj też będzie takie coś? Nie. Będę się wracał, być może tych gniazd jest po prostu tutaj kilka y, do odbębnienia. Czy tutaj może coś będzie? No nie. O jest! Dobra, kilka jest gniazd. Jest ich kilka. No to tutaj myślę, że sprawdziłem wszystko. Trzeba teraz tutaj, nie? Oj, kolejne, dobra. Dobra. I jeszcze. To nie trzy, jeszcze więcej. Mam dwie minuty, nie? Ale ciężko jest to w ogóle zlokalizować. Oj, tu kolejne. Oj, jasna dupa. To zrobiłem, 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 zrobiłem. Skończyło się. Ulecz się. Zrobione. Zrobione, widzowie. Cztery gniazda były. Kurwa. Nie przejdę tędy. Co ty gadasz?
Co ty gadasz? Coś żyje. O kurwa. O kurwa. Ale latają, jak balony kiedyś. Dobra, z drugiej strony trzeba uciekać. Dobra, no ale finished, finished. Okej, no to jest po prostu kilka, kilka gniazd zazwyczaj. I nie są one oznaczone na mapie, to jest ciekawe. Dobra, dobra, dobra. Finish, finished. W ogóle mam trzy jakieś kreski pościgu, chyba? To będzie to? Zgubiono pościg, ta, to był pościg. Czy zaraz na mapie to będzie e, oznaczone, czy coś? Pójdę się po prostu kimnąć najzwyczajniej w świecie. Oj, tylko nie, żeby zombie mnie tutaj zobaczył. Ja sobie spróbuję otworzyć w ogóle wóz policyjny, czemu by nie? W wozie policyjnym akurat mogą być całkiem ciekawe rzeczy. Głównie bronie pewnie jakieś nowe. Na to bym liczył. Nóż z prowincji. No to jest na pewno też nowe. Nigdy nie, nie widziałem noża z prowincji. Bak! Ja mogę butelki z bakiem teraz przeszukiwać i tak, tak non-stop. Okej. Istotna sprawa. Ten sobie przebiegną, mnie nie powinien skumać. Aha, widzi mnie przez auto. No to wielki pozdro dla ciebie, szefie. Dobra. Let's go w Kima. Let's go w Kima i lecimy do Jasmira. Zobaczymy, jak to wygląda na minimapie. E, czy to już jest porobione, e, ten punkcik, czy nie. Przeżywasz noc. Badacz. Eee, uuu, ale levela dostałem. trzynaście koła za noc. Okej, czyli to po prostu znika i tyle. Dobrze, niech więc tak będzie. E, zaznaczam sobie oczywiście tutaj to. Pomagaj. E... A może byśmy podlecieli do tego ocaleńca po drodze? Skoro mam pomagać, no to pomogę. I tutaj jeszcze jest jeden ocaleniec. E, pojadę do tego ocaleńca. Zobaczymy, co tam się kręci. Let's go. Mam niebieski punkcik oznaczony. Zaraz widzimy się przy nim. O, ja wiem w ogóle, w tym garażu, który pewnie dostanę niedługo u, ba u tego Balila, e, pewnie będę mógł sobie domontowywać jakieś rzeczy stricte do auta, jakieś może ofensywne. Wiecie, o co chodzi? Porażka, zabiłem typa. Ja jestem kurwa inteligentny. Jakieś takie ofensywne, jakieś kolce na auto czy coś takiego, a takie rzeczy typowo silnik czy coś, to mogę sobie sam powymieniać, nie? No jestem ciekawy, jak to zostało rozwiązane, no ale garaż po podobno ma być jakiś. Podobno ma być jakiś garaż, więc zobaczymy. Ło, kurwa. Dobra, szczerze to muszę zrobić ten safe spot w takim razie. O kurwa. Nie. Kurwa.
Wypierdalaj, kurwa. Essa, porobiony. Okej, coś jeszcze? Chyba tylko w budynku. O, tędy mogę wejść? Nie, nie mogę. Ale przy okazji też będzie stacja benzynowa, nie? Jak ja to mogę wejść? Górą? A tutaj. <laughs> Beka z typa, nie? I co, już od razu jest safe spocik? Mogę się kimać i tak dalej? Ta jest, dobra. W porządalu. W porządalu, to weź mi, przywołaj pojazd, bo się tam rozdupcył. <laughs> Dzięki wielkie, Ryjku. Okej, wyskocz tutaj stąd ładnie, dziękuję. Co to jest za quest? U kogo? Aha, wyścig. Pewnie jakiś.
Wyścigi?
Palenie gumy. Tryb fabularny. Odpaliło mi się to? Ta, o afisz na temat wyścigów. Okej, czy jak będę przy garażu, przy garażu u ba, ba, Bilala, to się od razu też zapytam o wyścigi. Dobrze, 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 dobrze. No to stąd już mogę lecieć, skoro fura już jest naprawiona. To let's fucking go, baby. Aha, widzieliście to? Shit. Control, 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 control. Okej, już rozumiem, o co chodzi z tym kontrolem. Wcześniej to mi jakoś nie działało. Okej. Jestem. O, ja to mogę w ogóle wjechać sobie. Dobrze, i tu jest gdzieś ocaleniec. Siemasz. Co tam u ciebie, Ryjku?
To ktoś bliski?
To mój mąż. Ale nie powiedziałabym, żebyśmy byli sobie bliscy. Nigdy mi nie wybaczył, że nie mogłam dać mu syna. Od czasu do czasu jeździł do miasta sprzedawać plony i uganiać się za spódniczkami. Nie potrafił utrzymać ptaszka w spodniach. Ale teraz to nieważne, prawda? Matka uczy, abyśmy szanowali ludzi pomimo ich grzechów. Uczy nas wybaczać.
Widziałeś ją kiedyś? Na własne oczy? Znaczy przed wybuchem zarazy?
Matkę? Pewnie. Jakiś rok temu. Była żoną poważnego oficera.
To zaraza to jest dopiero rok? Rok? Nawet nie?
Jej mąż, no cóż, był kimś.
Ciekawe.
Nie tak jak mój, ale umarł na samym początku epidemii.
<laughs> Jak go zjebała.
Dużo wcześniej, zanim ona objęła przewodnictwo nad dziećmi słońca. I wszyscy ujrzeliśmy, kim naprawdę jest. Stare legendy nie kłamią.
Wszyscy to teraz wiedzą. Wszyscy. Z wyjątkiem mojego męża. Jemu zawsze brakowało wiary. <clears throat> Modlę się za jego grzeszną duszę i mam nadzieję, że znajdzie spoczynek.
Jak umarł?
Był grzesznikiem, więc spotkała go kara za grzechy.
Atak zombie?
Atak serca. Nie był godzien ujrzeć nadejścia Boga Słońca. Matka mówi, że gdy go odnajdzie, nasze ziemie zostaną uleczone.
Wierzysz w to?
Matka strzeże nas przed zarazą. Wszystko, co mówi, okazuje się prawdą. Oczywiście, że wierzę. Jeśli nie chcesz powtórzyć błędów mojego męża, lepiej jej zaufaj.
Okej. I co ja potrzebuję? Muszę się przetransportować, czy coś w tym stylu? Czy to tyle i... I tyle? Bo tak z, no, za, z, zaczęła się gadka dziwnie od razu o mężu, ja nie wiem, o co chodzi w ogóle, czy tu jakiś quest był z tym związany? Łopata. No i co? I o co chodzi? No i to by było na tyle, okej. <laughs> To mega. <clears throat> Się dowiedziałem. No coś sobie pogadałem, no, o jego, o jej mężu. Dobra. Wypierdolone. Lecimy do Jasira. Kontynuujemy główny questik. Skończmy go w końcu. W końcu. O, ocaleniec blisko się wyskoczył. Dobra. Pomożemy mu teraz. Teraz postaramy się go nie przejechać. W ambonie jest. Spoko. Tyle? Chyba tyle. Po robocie już, po robocie! No i trochę, trochę szacunku dostałem. W ogóle ja już idę do niego, do tego Jasira z jednym levelem tego szacunku, a zaraz wbiję kolejny, nie? Nice. Lecimy do przodu. Mega w ogóle szybko to się wbija. Użytkownik rozłączony... Co? Internet mnie waliło? Nieważne, nie zwracajcie uwagi. Tak, pierdolenie. Pierdolenie o Chopinie. Okej, mamy w ogóle jakąś tutaj ambonkę do wykrycia. Wracam sobie do tamtej miejscówki, <clears throat> przy, okra- przy okazji po prostu trochę odkrywając bardziej mapę. I kurczę, jakaś fajna brońka. Cóż to jest za, za ustrojstwo? W ogóle upuszczę tę tarczę, to jest bezużyteczne. Ja pierdolę, jak to wygląda. Ostra kosa. <clears throat> Dobra. No i tutaj przy okazji jeszcze odkryłem sobie kolejne gniazdo. No ale idę, po prostu jadę dalej rogiem mapy.
Um, odkrywam sobie, żeby nie była taka ciemna, szara. Poziom wzrostu kierowcy. Akurat tutaj właśnie już dojeżdżam do Jasira i, i wpadło. E, bardzo fajnie, bo chyba mogę teraz polecieć w nitro. Nitro! Przytrzymaj shift, by użyć dopala- dopalacza w końcu. Kup umiejętność. Let's fucking go, baby. Jak to działa? Woo! Okej. Przytrzymaj shift. Przytrzymuję shift. Ej, ale coś, coś słabo to działa jak na razie przynajmniej. Okej, nie wiem, no na razie tak se. Mm, dobra. Dawaj, Jasir. Ale tu jest questów najebane, co? Yy, siemasz. To z kim mam porozmawiać? Bezlicy.
A, więc jesteś jednym z bezlicych. Pozwolisz mi pomówić z matką?
Co to jest w ogóle za nazwa dziwna?
Myślisz, że ona będzie rozmawiać z obcym?
Bezlicy.
<laughs> Nie, ale jeśli chcesz się do nas przyłączyć, jesteś na dobrej drodze. Cierpliwości. Jak się nazywasz?
Kyle Crane.
Przed tobą długa droga, Kyle'u Crane'ie. Nie zbaczaj z niej i niech to pomoże ci w twoich zmaganiach.
Kusza w końcu!
Wszystko, co mamy w tej chwili do powiedzenia.
Nice.
Możesz już iść, przybyszu.
Kurwa, mm, a co z... Pomagaj mi z tym, aby... A co z Bilalem? Gdzie jest Bilal? Bilal był... Tu nie był Bilal? Kurczę bele. Palenie gumy. Zapytaj Bilala o afisz na temat wyścigu. Właśnie, i on jest tu, nie? Ta. On jest tutaj. Ale tutaj są jeszcze jakieś questy. Tak jakbym mógł, kurczę, pogadać z wami trochę. Hmm. Dziwne. O kurde, to jest to. Jakieś zaginione osoby. Okej. Jasir. Demet i Belli postawili sprawdzić na terenie oazy, jest może coś przydatnego, czyli są osoby do poznajdywania. Oczywiście pobiorę wszystko, nie? Moja stara wierciła mi w dziurę w brzuchu. Burak. Ej, ja buraka skądś kojarzę, prawda? Łazarz. Powiadomcie mnie natychmiast o każdym dostrzeżonym obcy. Nie pozwolimy tym bandytom zaskoczyć nas tak, jak zaskoczyli Erkana.
Jazir. Nie boisz się, że te bandziory, które opanowały farmę Erkana, przyjdą później tutaj?
Tutaj damy im radę. Ale żadni z nas żołnierze nie pośle ludzi na pewną śmierć. Cóż, twoje talenty mogą się przydać w tej sytuacji. Tylko porozmawiaj z Ezgi. Ona ci wyjaśni, z jakim draństwem się zetkniesz. No i spróbuj może też znaleźć Polata. Kiedyś pracował na farmie Erkana. Może będzie wiedział coś przydatnego.
Okej. Czyli to jest taka tablica ogłoszeń, jak w Wiedźminie trochę. Dużo jest tego.
Przyjmij. Zapłacę za wątroby sprinterów.
Jazir, muszę zapytać. Po cholerę ci wątroby sprinterów.
Cholerni sprinterzy. Oni ciągle bezczeszczą groby naszych ukochanych. Zjadają ciała, które pozostawiliśmy wiatrowi.
No dobra, ale wątroby?
Wielkie nieba, niczego cię nie nauczyli w mieście? Chodzi o zapach. Możesz ich użyć, aby przyciągnąć więcej im podobnych. To przez te remo, refo.
Okej.
Feromony.
Tak, właśnie te.
A może wykorzystać je do odstraszania zarażonych?
I to właśnie chciałem powiedzieć. Szybko chwytasz, chłopcze.
Rozumiem, zatem sprinterów przyciągają świeże zwłoki, które zostawiacie wiatrowi?
Tak, jak zobaczysz sprintera, przejedź go swoim samochodem, dobra? Będę naprawdę wdzięczny.
Okay. <laughs> W sumie spoko, no rzeczywiście mogę.
I pamiętaj o wątrobach.
Polowanie na sprinterów. Diabelne, szybcy sprinterzy. Mm, czują się dużo bezpieczniej na terenach wiejskich dookoła Harranu, w związku z czym za dnia przemierzają okolice. O! Podczas gdy w nocy śpią, najłatwiej jest ich spotkać na żerowiskach. Ma, masz je oznaczone w swojej mapie. I zajebiste. W Harranie, w, w podstawce, mogą mnie tylko w nocy spotkać, nie? Spoko. Fajna możliwość. Bierzemy resztę tych, tak, tych questów oczywiście. Potraktujcie to słowa poważnie, nie żartuję. Ludzie, właśnie dostaliśmy od bezlicych informacji o nowym gnieździe przemieńców. Jeśli chcecie pozostać przy życiu, nie zbliżajcie się do ponurej grani, nie zapuszczajcie się tam, poszukaj innych drugów, dróg do ołtarzy. Dobra. Zaginiona osoba kolejna. Zaraz zobaczymy, jak wygląda nasz dzienniczek. Prosimy wszystkich yy, o zmówienie modlitwy za duszę Arshana i Tehiri. Yy. Zostaj bracia i ponownie wystawieni na próbę. Tym razem musimy się zmierzyć z zupełnie nowym rozdziałem nieumarłych, niewiarygodnie silnymi pokrakami, na zabicie których wciąż nie znaleźliśmy sposobu. A co to? Pewnie teraz się dowiem. Pokraki! W niektórych miejscach w okolicy, w okolicy znajdziesz pokraki, zarażonych, którzy zmutowali pod wpływem toksycznych substancji użytych przez wojsko. Jeśli spotkasz takiego potwora, przygotuj się nie na lada wyzwanie. Nie próbuj z nimi walczyć w pojedynkę, jeśli nie jesteś mistrzem w wyszukiwaniu słabych punktów u wrogów. Nie no, jestem kozakiem, myślę, że sobie poradzimy na spokoju. Dziwna prośba.
Hmm.
Ale tego co jest.
Jazir, kto to narysował?
A, to nieważne. Dzieciak to ciągle rysuje, a ja to ciągle wyrzucam.
Ale o co z tym chodzi?
O coś, czego się uczepił. Jego matka dostała robotę w Harranie przed epidemią i zostawiła go tu u dziadków. Miała mu chyba posłać jakiś prezent. No ale wiesz, co było, nieważne, wyrzuć to.
Hmm, jeszcze coś. <laughs> O. <laughs> No pewnie, że tak.
Więc przez ten cały czas dzieciak czeka na prezent? Chryste.
To smutne, wiem, ale im prędzej do tego przywyknie, tym lepiej.
Dobra, dostaliśmy masę questów. O Jezus, człowieku, no to już wiadomo, czym były te wykrzykniki. Już wszystko wiadomo, co? No jest tutaj masa do eksplorowania. Masa, masa, masa. Te niezbadane miejsca tak samo. Niezbadane miejsce, niezbadane miejsce. Tu jest akurat specjalny zapis wojskowy, cały czas czekam na kartę do jakiegoś tam dostępu wojskowego. Więc to by było na tyle. Dobra, a jak wygląda tutaj? Mam tą kuszę już? Kusza kompozytowa. Przetestuję sobie zaraz jaką... Ja w ogóle mogę zrobić od razu lepszą jakąś kuszę, prawda? Mam plany. Udar. Śrubki stalowe, rurki stalowe. Brakuje mi. Tu jest chyba sklepikarz, nie? Spróbuję kupić zaraz rurkę, że mi czegoś brakuje w ogóle, to jest niesamowite. Dobra, dawaj sklepikarz, od razu sobie... Oj, pa, dzieciak. Latif.
Hej, mały, wybieram się na pocztę, więc mogę sprawdzić, czy nie czeka na ciebie przesyłka. Wiesz, co jest w środku?
Prezent? Od mamy? Napisała kiedyś do mnie, że wysyła mi niespodziankę, a jak ją dostanę, to ona wróci.
No, to jest on. Dobra, jak już sobie z nim tak zagadaliśmy, to myślę, że możemy zrobić ten questik.
I znowu się będzie ze mną bawić.
No, jako kolejny. No.
Witaj, nieznajomy.
Handluj. Wiejski sierp. No i to jest broń już, to już jest broń. Znaczy, masz rurki stalowe? Nie masz. Lipa. E, ni lipa, lipa. Dobra, sprzedajmy te syfy. E, młotek, wytrzymała maczeta, wiejski sierp, to... E, nóż z prowincji, nara. E, ostrą kosę sobie zostawię, łopatę się pozbędę. Mm, no i nie wiem, co zrobić z tym... Z tym kurczę blade łukiem. Teraz sprzedam wszystkie kosztowności. No na razie, na razie to oleję.
Szukasz czegoś?
Gdzie jest moja skrytka? Tutaj jest jakaś moja skrytka? Kurczę, ja tu skrytki nie mam. Dobra, tu jeszcze jest jeden, e, jeden wykrzyknik, więc o, zróbmy go. Polat. To Jasir mi kazał z nim porozmawiać. O, jest moja skrytka, dobra. Dlaczego skrytka? Dlatego, żebym e, oddał pistolet z tłumikiem. Nie używam. Eee, wyjdę na zewnątrz tylko. Bo chcę zobaczyć, jak ta kusza działa. Czy mogę zrobić do niej jakieś lepsze bełty. Dobra. I wyekwipuj mi i łuk, i kuszę. Hmm, łuku nie wyekwipowałeś. Łuk.
Okej. I tu mogłem wymieniać naboje. Którym przyciskiem? Przytrzymaj R. Okej, tu mam różnego rodzaju strzały. No i w kuszy. Ta, są. Bełty ogłuszające, uderzeniowe, toksyczne, stalowe. Dobra. A czy mogę już to robić? Może? Szukamy rurki stalowej. A czy mogę już robić jakieś fajne be be bełty? Chyba kurczę nie mogę. Muszę znaleźć yy, plany takowych. No. Bardzo mi, mało mi brakuje do poziomu przetrwania. Tutaj też w ogóle mogę jeszcze polevelować. Trzy levele jeszcze mam tutaj do wbicia. Ciekawe. Poziom legendy. Nie wiem, z czym to jest związane. Zwykły bełt. A, że mogę zrobić. Okej, no to zrobię, bo ja tam dosłownie mam chyba dwa, nie? Nie wiem, czy to... Tak, to jest stalowy. No to zrobię kilka. Wytworzonych sztuk. No to całkiem sporo tego dostaję. Dobra, zobaczmy, jak to, jak to działa. Celownik jest naprawdę fajny. W porównaniu do łuku to jest petarda. Chociaż ja i tak tutaj mam celownik. Dobra, zostawię ten łuk, bo ten łuk na razie ma e, fajne rodzaju jeszcze strzały, póki nie ulepszyłem sobie, nie? Jak to działa? Jakie są obrażenia? O kurczę. A jak zabija na strzała czy coś? Ty, kill. Ty, kill, imagine. Z łuku nie zabija. Z łuku jest o wiele, o wiele trudniej trafić. Nie no, człowieku. Bez szans, jebać ten łuk. Ten łuk tylko i wyłącznie do jakiegoś takiego, wiecie, rodzaju lepszych strzał. Ale ja tego bardzo rzadko używam. No ale dobra, miejmy go w ekwipunku, bo to jest fajna możliwość zawsze. Jak będzie jakiś turbo przypał, no to mogę skorzystać. Um, dajmy sobie to tutaj. No i zagrajmy z tą kuszą kilka razy. Ona jest naprawdę spoko. Jak one-shotuje w głowę, może być fajna, e, bardzo możliwość gierki. Dobra, pogadajmy jeszcze z Polatem.
Hej, Polat, zamierzam się wybrać na farmę Erkana.
Zwariowałeś, panie, to samobójstwo.
Pozwól, że ja to ocenię. Poza tym bandyci mogą później przyjść tutaj.
A niech kurwa spróbują. Po tym, co zrobili tej dziewczynie, nie będzie litości.
Skoro tak uważasz, to czemu czekać? Zemścijmy się już teraz!
Tylko mnie pan nie podpuszczaj, dobra? Jesteśmy wściekli, to prawda, ale nie szaleni. Życie ci zbrzydło?
Poradzę sobie z kilkoma uzbrojonymi opryszkami. Jazir mówił, że pracowałeś na tej farmie. Wiesz coś, co może mi się przydać?
To się czyta Jazir.
Pracowałem tam, prawda.
Jazir, Jazir. Dobra, ja zostanę przy Jasirze.
Jeśli naprawdę chcesz tam iść, trzymaj się muru i idź na wschód od wejścia.
Lepiej brzmi.
W tym wysokim murze jest dziura. Chyba mógłbyś się przez nią przecisnąć.
W porządeczku. Dobra, to myślę, że mamy naprawdę fajny plan na kolejne odcinki. Myślę, że sobie najpierw uderzymy pewnie pocztę, a później do Bilata, pewnie, najprędzej, aby odblokować sobie możliwość robienia wyścigów. To będzie też fajna możliwość. Zapytaj Ezgi o szczegóły. A czy Ezgi jest tutaj? Nie, Ezgi. O, jest tutaj Ezgi. <clears throat> Okej. No dobra, no to będziemy myśleć, co będziemy robić. Ja na ten moment wam bardzo serdecznie dziękuję. Oczywiście zachęcam do zostawienia suba, łapki w górę, komentarza, bo to bardzo motywuje. Tak jest, tak jest. <laughs> Dziwnie mi się to mówi zawsze. Nieważne, dzięki widzowie. Oczywiście widzimy się niedługo, pojutrze, jeżeli wszystko idzie zgodnie z planem i odcinki wpadają na zmianę z Deliver, e, Delivery, Deliver at all, Deliver at all costs. O, <laughs> nieważne. Peace.